Odcinek powstaje dzięki wsparciu patronek i patronów kanału Pod Naporem. Zapraszam do oglądania i serdecznie dziękuję. Dzień dobry, dzisiaj opowiem Wam o moim ulubionym opowiadaniu, jakie kiedykolwiek przeczytałem i przeczytałem je chyba 4 razy, tak. Warto je znać i nawet jeśli nie przeczytacie, to w tym odcinku dowiecie się, o co ta cała heca. Będę analizował jak najgłębiej potrafię. Jest to opowiadanie najczęściej komentowane przez filozofów, humanistów, krytyków wszelkiego rodzaju. Zdajemy sobie sprawę, dlaczego jest tak znany Bartleby, bo jest bardzo krytyczny wobec systemu i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, że jest. Tylko że jego sposób, jak to działa, jak to jest zrobione, jak to jest napisane, jak to jest petarda. To jest komedia filozoficzna. Tak bym w najkrótszych słowach opowiedział, co to jest. Jest to jeden z najlepszych tekstów ever, tylko że on właśnie może mieć swoje etapy. To moje streszczenie będzie takie właśnie, żeby tylko coś tam was zajawić, a później sobie przejdziemy to od nowa, zaznaczając więcej pozycji, zaznaczając więcej jakichś dróg, którymi możemy podążać i na koniec sobie to spróbujemy złożyć. Mam nadzieję, że to będzie fajne. Jest to śmieszna historia, naprawdę. Powstała w 1853 roku, czyli mniej więcej 40 lat przed tym, jak urodził się Franz Kafka, którego jeśli lubicie, na przykład jego opowiadania także, to to powinno wam się spodobać, tak myślę. Rzecz, jeśli zapomniałem powiedzieć, nazywa się Kopista Bartleby, czyli opowieść o Wall Street. Nie wiem, czy jest wśród was dużo osób zainteresowanych rynkami kapitałowymi i historią Wall Street w ogóle, ale bez względu na to, na szczęście to opowiadanie dotyczy Wall Street w tylko pewnym stopniu. Mamy do czynienia z historią o biurze, a dokładnie o kancelarii prawnej, która się specjalizuje w prawie sądowym i prawie kapitałowym. Coś w tym rodzaju. Chodzi o duże pieniądze, o dużą odpowiedzialność, o to, żeby wszystko było odpowiednio zarejestrowane, odpowiednio spisane. No i mamy szefa, który jest przemiłym gościem, sympatycznym, jest narratorem. W momencie, w którym historia się zaczyna, nasz szef ma 3 pracowników. Ich ksywki to Indor, Skubacz i Imbirek. Mamy element komediowy. I to tak wypada, że jeden jest trochę starszy, drugi jest w takim, powiedzmy, moim wieku, około 30, a trzeci ma 12 lat. No jest takim dzieciakiem na posyłki, bo jego ojciec chce go powoli zapoznawać z pracą, zapoznawać z tym, jak to życie będzie wyglądać, no i żeby zarobił sobie jakiś kapitał na przyszłość. I Imbirek, zaczynając od najmniejszego, po prostu lata po jakieś jedzenie, odbiera jakieś paczki, przynosi ciasteczka imbirowe. Ogólnie to opowiadanie jest bardzo krótkie i skupia się trochę na relacjach między bohaterami, więc muszę troszkę powiedzieć o tych bohaterach. Skubacz to jest dzisiejszy odpowiednik, powiedzmy, juniora gdzieś w korporacji, który marzy jednak o tym, żeby gdzieś awansować, coś robić więcej.
Co z perspektywy szefa oczywiście wydaje się, no spokojnie, chłopaku, na razie kopiuj, masz to zadanie, żeby przepisywać dokumenty, to jest bardzo, jak mówi sam szef, żmudna, czasochłonna, męcząca, nudna praca, no ale takie mamy warunki i jest dobrze. Ten skubacz jest takim człowiekiem, który z rana jest niecierpliwy, narwany, właśnie pokazuje to, że jest zbyt ambitny jak na tę rolę, ale później wykonuje to, co musi zrobić i jest okej. Odwrotnie, jeśli idzie o godziny dobrego nastroju i takiej werwy i chęci zapału do pracy, jest z Indorem, czyli najstarszym pracownikiem tego biura, tej kancelarii, który z rana wykonuje swoją robotę dobrze, ale później już się frustruje, już jest zmęczony, jest czerwony, jest jak taki właśnie Indor, ptak, który tutaj jest taki pomarszczony, czerwony, już taki przytyty i w ogóle niezbyt chyba piękny. Indor zresztą jest biedny, źle się ubiera, nawet dostał raz od szefa surdut, to od razu stał się jakiś taki bezczelny, nie wiadomo, o co mu chodzi. Postanawia nasz szef zatrudnić kolejnego kopistę. Już nawet teraz nie pamiętam, jak go znajduje, ale pojawia się taki jeden zrekrutowany, który od razu się jakoś podoba, bo jest bardzo zrównoważony, chłodny, taki skupiony na pracy, co szybko widać, obejmuje stanowisko kopisty w biurze, przez pierwsze parę dni świetnie pracuje, a później odmawia posłuszeństwa. Nie chce wykonać zadania, które ma do wykonania, które nie wiąże się już tylko z przepisywaniem, ale tym sprawdzaniem kopii, bo te kopie gdzieś rotują w tym biurze, trzeba po sobie sprawdzać, to są ważne dokumenty, dotyczą dużych inwestycji, jak sądzę, bo narrator tak niedużo o tych pieniądzach nam mówi. Dobry pracownik, naprawdę dobry pracownik mówi coś takiego, coś tak krótkiego i dosadnego jak wolałbym nie. Po angielsku jest to jeszcze niegramatycznie powiedziane. Jest I prefer not to. Bez would, bez rather, bez niczego. Jest wolę nie. O, może to byłby lepszy przekład, ale ten jest w porządku. Zresztą Krystyny Korwin-Mikke, nie wiem, czy jest jakiś związek z Januszem Korwinem-Mikkem, ale byłoby to bardzo interesujące w perspektywie tego opowiadania. Niemniej, przechodzimy do Bartleby'ego. Tamci pracownicy też mają jakieś wady, oni są jakoś się równoważą. Jeden pracuje lepiej rano, drugi po południu, no ale Bartleby odmawia posłuszeństwa. No i co z nim zrobić? Może nie zlecać tych dodatkowych zadań. Jak jest dobrym kopistą, niech kopiuje, niech kopiuje. Aż w końcu Bartleby w ogóle już nie chce kopiować. Szef chce go wyrzucić ostatecznie, no bo opowiada nam to w takiej relacji, dlaczego go musi zwolnić, no bo jednak musi go zwolnić, ale Bartleby zamieszkał w biurze i nie chce odejść. Prawdopodobnie stracił rozum, ponieważ nie chce pracować, nie wychodzi z pomieszczenia, prawie nic nie je, nic nie mówi, oprócz tej swojej mantry wolałbym nie.
I co z nim <laughs> zrobić? Robi się trochę tak przykro człowiekowi, jakby to widział, nie? Jakbyście byli takim szefem, który od samego początku mówi, że jakby są w życiu proste zasady. Prosta droga jest najlepsza, nie ma co niczego szczególnie komplikować, nie ma się co narażać, nie ma co wchodzić w konflikty. Trzeba sobie wszystko dobrze ułożyć. I pojawia się ktoś taki jak pracownik, który nas szantażuje w sumie swoją obecnością i nie da się z nim łatwo rozstać. Na koniec się z nim rozstajemy, dochodzi do czegoś takiego, że to okupowane biuro. Aha, no tak, że szef postanawia przeprowadzić biuro. Są te elementy komediowe, nie? To jest groteska w pewnym sensie. Bartleby zostaje zgłoszony przez policjanta czy jakiegoś tam dozorcę, że jest włóczęgą i powinien być eksmitowany i trafił do takiego przytułka, który się nazywa Grobowiec. Też zabawnie. No i tam nasz szef, jako że jednak związał się przez chwilę z tym Bartlebym i naprawdę podobał mu się Bartleby jako pracownik, odwiedza go tam w tym grobowcu i tam się dowiaduje, że Bartleby nie je. No i widzimy, jak Bartleby umiera. No i gitara. Skończyliśmy pierwszy raz czytać Bartleby'ego. Moja ocena wówczas to było takie 8 na 10. Podobało mi się, dobre, gdzieś to 5 lat temu, jak to czytałem. No a później zaczynały się pojawiać jakieś takie kwestie, tak chciałem zrozumieć więcej. Nie rozumiałem do końca. Wydawało mi się, że nigdy nie pojmę tego rodzaju absurdu, że to opowiadanie będzie dla mnie jakoś takie hermetyczne, że będzie jednym z ciekawszych, jakie czytałem, ale że będzie moim ulubionym opowiadaniem, nie za bardzo, tak sądziłem. To przejdźmy sobie teraz jeszcze raz tę samą drogę. To jest bardzo ważne. Aha, no każde zdanie w tej opowieści jest ważne. Jest tak zakamuflowane to, że Melville, publikując zresztą opowiadanie anonimowo, wiedział, co robi i że jest to konstrukcja dla mnie misterna, wymyślona jak w krzyżówce, jak na wykresie giełdowym, o może tak, że wszystko ma jakieś swoje określone znaczenie. Dlaczego cena spada, dlaczego cena rośnie. Tutaj dlaczego akurat mamy trzech pracowników z takich pokoleń? To jest jakieś znaczące, którego nie podkreśla nam narrator. Od razu wam to mówię. To jest relacja człowieka, który jest zwykłym, który założył jakiś Januszeks, tylko że na dużym rynku, przy dużych pieniądzach. To jest zwykły gościu. Sympatyczny, miły, fajny. On nie wie, czym jest w tej historii. Jest narratorem, który opowiada o jakimś dziwnym kopiście, któremu współczuł. Zrobił dla niego wszystko, co mógł. Powiedział mu to. Jak go odwiedził w przytułku, Zrobiłem dla ciebie wszystko, proponowałem ci pieniądze. Zapomniałem to wspomnieć w poprzedniej części, że oprócz tego, że przeniósł biuro gdzieś indziej, to jeszcze chciał zapłacić Bartleby'emu. 20 tygodniówek imbirka. I nawet już się nie chcę znęcać nad tym, że ktoś ma 12 lat i z dzisiejszej perspektywy pracując w wieku 12 lat to jest trochę nie tak, <laughs> prawda? To jest bardzo nie tak. Od 16 chyba można coś legalnie zarobić, nie wiem. Nasi pracownicy w tej firmie, inni kopiści, jeden ma 30 lat i on wie, że to nie jest najlepsza robota, ale widzi obok swojego kolegę, który ma lat 60, jest w tej robocie i się denerwuje strasznie. Więc tamten się denerwuje na to, że może się za parę lat tak denerwować jak Indor. Chcę was uwrażliwić na to, że struktura i napięcia to jest to, o czym tak naprawdę opowiada Melville, oprócz tysiąca innych rzeczy, o których opowiada, ale że jakiekolwiek środowisko pewnej hierarchii, tu jest góra, czyli szef i pracownicy, ma swoją dynamikę. Tutaj akurat jest to zaznaczone tak, że mamy młodego człowieka, który jest ambitny i który się denerwuje, że nie chce być w tej pracy przez kolejne lata, chce się wybić. To denerwuje szefa. Indor natomiast, który ma lat 60, może się denerwować na to, że na przykład 30 lat młodszy człowiek z małym doświadczeniem zawodowym zarabia podobnie co on w tej funkcji. Indor może być też zły, że jego rówieśnik wydaje mu polecenia i zarabia znacznie więcej od niego. Nawet do końca nie wiadomo ile, chociaż oni chyba wiedzą, bo przepisują papiery dotyczące transakcji. No to jest Wall Street, więc są to niemałe kwoty. Można się sfrustrować. Ten pierwszy etap opisywania relacji w grupie to jest opowieść po prostu o frustracji i o wyzysku. Frustracji ludzi zatrudnionych za małe pieniądze przy żmudnym, nudnym zajęciu. I pojawia się Bartleby, który niewiele mówi, jest idealnym pracownikiem. On nie ma żadnych potrzeb, on nawet nie wychodzi na obiady, nie wychodzi na przerwy. On je ciastka przyniesione do biura, które są tanie, bo przynosi je chłopczyk, który pracuje za $1 tygodniowo. Nieważne, jakie było przeliczenie wtedy. Jedyne, co na początku nie gra, to to, że Bartleby mógłby być bardziej pogodny. Że mógłby wyrazić jakieś w ogóle emocje, żeby nie pogadał, poplotkował, pośmiał się z nami, żeby jakimś był człowiekiem takim, a nie takim robotem do pracy. Przecież zgodzimy się, że no, robot do pracy, co to za życie? Można spytać z perspektywy szefa, co ty masz za życie, Bartleby? Chociaż tego pytania nie zadaję. I dlaczego to się dzieje tak wcześnie? To jest po 3 dniach, kiedy pojawia się wolałbym nie. Iść, no, sprawdzać tych kopii, co się robi w tym biurze. Jest to jak spotkanie cotygodniowe w korporacji, jest to jak rzecz, którą trzeba zrobić, no niestety. Narrator tego opowiadania nie wie, co się dzieje i ja na jego miejscu też nie wiedziałbym, co się dzieje. Ja czytając to po raz pierwszy nie wiedziałem, co się dzieje, dlaczego Bartleby to robi. Jest to sytuacja bardzo nieprawdopodobna, żeby ktoś odważył się zrobić to, co zrobił Bartleby, czyli odmówić kolejnego zadania. Dlaczego miałby w końcu zrezygnować z zajęcia, które mógł wykonywać cały dzień? Dlaczego to w ogóle robi taki problem z tym szefem? Dlaczego on go po prostu nie zwolni, nie wykopie? Bo ma współczucie, ma empatię, on chce mieć czyste sumienie, on jest wierzący, chodzi do kościoła, to jest dosyć istotne tutaj. No i chce jakoś polubownie rozwiązać tę sytuację, ale się nie da. I z tej sytuacji trochę korzysta Bartleby. W tej całej dynamice relacji coś się zaczyna mieszać, jakaś hierarchia zaczyna wariować. To jest opowieść o miejscu pracy i jest to opowieść metaforyczna. I ten kryzys, który się dzieje w miejscu pracy z Bartlebym, może też być <laughs> pewną metaforą czegoś innego. O ile metafora to jest tu najlepsze słowo, to jest pewna linia ujścia, by też mógł powiedzieć Deleuze, czyli taka rzecz, która nas wyprowadza gdzieś indziej, gdzieś w nieoczekiwane miejsca, w nieoczekiwane rejony. Bartleby pojawia się w bardzo ważnym miejscu, to znaczy w miejscu, które ma zrównoważyć coś, które ma coś dodać. Jest pewne oczekiwanie w stosunku do Bartleby'ego. Też myślę, że jest to ważny wątek do wyeksponowania, że ta pozycja już jest zajęta, zanim Bartleby tam pójdzie. To znaczy jest pracownikiem, którego nam trzeba. Chcemy się zwiększać. Potrzebujemy kogoś, kto wpisze się w nasze wymagania. I on się wpisuje w te wymagania, więc co? A może by podnieść poprzeczkę, albo no nie, nawet nie podnosić poprzeczki, tylko powolutku wdrażamy i sprawdzamy, w jakich rolach jeszcze Bartleby się sprawdzi. No, czy będzie dobrze tam czytał z nami te teksty? No nie. Czy pójdzie do sklepu, jak go poproszę? Nie. Tutaj ten konflikt się dzieje i on jest niewyrażony, on jest nieobsłużony. W świecie, gdzie wszystko tak na poziomie też uproszczenia jest mierzalne. Jesteśmy w biurze, jesteśmy przy rynkach kapitałowych, jesteśmy przy sądzie, przy prawie. To wszystko ma być precyzyjne i pojawia się sytuacja, która jest <laughs> daleko nieprecyzyjna. Sytuacja, gdzie mamy gościa, który jest pomylony, to się pojawia w tym tekście. Pozwoliliśmy ci pracować tak, jak chciałeś pracować, to co jest nie tak? Nie ma wytłumaczenia, póki co. I nigdy nie będzie ostatecznego wytłumaczenia. Wytłumaczenie tego, dlaczego Bartleby nie chce czegokolwiek, będzie się uaktualniać. I dlatego ten tekst tak działa. I o tym jeszcze będziemy mówić. Mam nadzieję, że ten materiał nie wyjdzie za długi, ale ma być tak długi, jak tylko mi wyjdzie. Nie da się nic zrobić. Nagle szef, być może gdzieś nieświadomie, orientuje się, że Żył w przekonaniu, że życie jest proste, że wszystko można zrobić. A kto mu tak podszeptał takie przekonanie? Świat, w którym żył. Świat jako pewna przestrzeń trochę wirtualna, kulturowa. Kiedy pracujecie, jesteście szefem, jesteście na szczycie hierarchii, jesteście na Wall Street, zatrudniacie ludzi, znaczy używacie ksywek, żeby o nich mówić, jakby mówicie o nich czasem, że są bezczelni, tak po prostu, i rzucając mimochodem, i że uważacie się za dobrych ludzi, wszystko gra. I pojawia się coś, czy ktoś, kto wam coś tak wskazuje na was palcem. Tylko nie mówi, o co chodzi. Dziwnie się patrzy, coś odmawia, jakby nie wiadomo, jaki jest problem. I on się za cholerę by nie dowiedział, jaki jest problem. Mógł się domyślać, bo był człowiekiem mimo wszystko empatycznym i opowiada nam tę historię. Być może dokonała się w nim jakaś refleksja. Kiedy to wszystko się kończy, on sprawozdaje, że odwiedza w przytułku Bartleby'ego, Bartleby nieje, ten jeszcze właśnie wręcza te dolary kucharzowi w tym miejscu, żeby zadbał o niego. Zostaje Bartleby potraktowany wtedy, jakby był właśnie człowiekiem bogatym, jakimś, nie wiem, skojarzonym tam przez jakieś machloje podatkowe. To jakby fantastyczne, fantastyczne są tam zagrania Melville'a. I okazuje się, że oczywiście ta metoda też nie działa. Jakby pieniądze nie działają. Co zrobić w świecie, w którym pieniądze są najważniejsze i pieniądze przestają działać? Co zrobić w tym świecie? I to jest pytanie wyrażone i zadane w 1853 roku. Można stawić opór. Opowiadanie z samego serca nowoczesności. My mówimy jako osoby jakoś tam wykształcone w kierunku humanistycznym, że mamy jakąś postmodernę, późną nowoczesność, ale my jesteśmy głęboko w nowoczesności. To, co my teraz nazywamy późną nowoczesnością czy postmodernizmem, to jest jakiś etap. I nowoczesność jest bardzo silnie zestawiona z ustrojem społecznym. Zasady są przy kapitale, jesteśmy w kapitalizmie. Wiadomo, że narzekanie na kapitalizm jest jakoś tako mało medialne i mało kogo grzeje, w sensie nikt nie lubi tego robić i to też może jest jakiś symptom, że nie potrafimy nazywać tego, co jest nie tak. Całe to opowiadanie jest o nienazywaniu rzeczy. Bartleby niczego nie nazywa. On mówi o swoim pragnieniu, które jest puste. On niczego nie chce, coś go blokuje. I tu musimy to czytać, jak się czyta, nie wiem, teksty wysoce symboliczne, wysoce metaforyczne, żeby się otworzyć na to wszystko, co tam jest. Bo jest tam bardzo wiele. I jak już to wszystko przeszliśmy, przeczytaliśmy, przeżyliśmy, wzruszyliśmy się być może tym losem Bartleby'ego, a może w ogóle tego nie zrozumieliśmy, może się śmialiśmy albo z Bartleby'ego, albo z szefa. Na koniec jest jeszcze jakiś dziwny wątek, który się pojawia już na pierwszej stronie, że oprócz jednego faktu opowiada całą prawdę, ale znaczy oprócz jednej plotki opowiada całą historię tak, jak ją widział i doświadczył nasz narrator. I na końcu jest ta plotka, że Bartleby zajmował się niszczeniem, no, jako Zatrudniony w urzędzie odpowiednim niszczył listy niedostarczone, martwe listy. I to też może jechać na tym wzruszeniu, że listy miłosne nie dochodziły, bo to umarł na wojnie czy gdziekolwiek. No ale polecam jednak czytać ten tekst wielowymiarowo i no takie można mieć poczucie na koniec, że jest to takie dziwne. I długo się zastanawiałem nad tym, co to może oznaczać. To, że Bartleby jest tego rodzaju listem, jako i opowieść, i postać. Tak samo działa jak niedostarczony list. Co on właściwie wyraził? Czy on cokolwiek wyraził? Wyraził opór? Wyraził swoje nie? Ale czy ktoś to usłyszał tak naprawdę? Usłyszał ktoś to, coś to zadziałało, ten list nie został zniszczony. Bartleby jest niezrozumiany, nieodczytany. To zastanówmy się, czym jest kopia. Czym jest błąd w kopii? Może to jest też błąd w kopii. Kim są pracownicy w tym biurze? Oni jakby są różni, ale jakby mają te dobrze pracują i źle, no ale każdy w podobnym stosunku. Tam się uczy jeszcze taki mały chłopczyk, który na razie jest fajny. Będą z niego ludzie. No i jest szef, który jest dobrym człowiekiem. I no, od wielu lat, od 30 lat mówi, pracował z różnymi kopistami. I jeśli potraktować Kopistę Bartleby'ego jako tekst tak nasycony znaczeniami, to czy nie dałoby się tego odczytać, swoją drogą odczytać właśnie jako system, który się kopiuje? Jako ustrój, który się kopiuje? Że imbirek za 50 lat być może będzie Indorem 2.0? Albo kimś, kto będzie swoim dzieciom mówił, powinieneś szybciutko zacząć zarabiać jakieś pieniądze. Nie ma w tym nic złego. Nawet we mnie teraz się rodzi to takie, nie ma w tym nic złego, żeby tam wcześniej dbać o finanse. Finanse są bardzo ważne. Wszystko to jest bardzo ważne. Dopóki nie pojawi się ktoś, kto powie, nie, wolałbym nie. No ja tu zostanę, ale wolałbym nie. Cokolwiek. Zróbcie coś ze mną. Ja już nic nie zrobię. Wy wszyscy coś robicie, ja już nic nie zrobię. Ja już nie chcę. I nagle system nie chce się reprodukować. Pojawiła się jakaś luka, coś, jakaś przerwa, kryzys, cięcie. Na chwilę. Cała ta historia jest o niełatwych, niedostarczonych znaczeniach, o znaczeniach, które są niemalże, one już wpadają do tej skrzynki, ale gdzieś ulatują. Trzeba się schylić, trzeba to czytać, to ma 200 lat i ten tekst się w ogóle nie starzeje. To, że ta sytuacja nadal wydaje nam się albo śmieszna, albo dziwna, to tylko oznacza, że ten ustrój trwa.
To znaczy, kto bierze odpowiedzialność? Na końcu jest czysty szef. Już tak, bo bardzo, bardzo ważne jest dla niego, żeby nam podkreślić, że on zrobił wszystko, co mógł. On zrobił wszystko, co mógł. Ale ten Bartleby nie chciał wziąć tych pieniędzy. Później nie chciał jeść tego lepszego jedzenia w zamknięciu dla włóczęgów wówczas, którzy byli zamykani za, nie wiem, no właśnie psucie estetyki ulic, załóżmy. Bartleby pewnie by sobie poradził na zewnątrz, ale czy on w ogóle chciał sobie radzić? To jest jakaś konstrukcja, która nam próbuje rozbić system w realistycznym opowiadaniu. To opowiadanie jest z nurtu realistyczne. Nie dzieje się tam nic dziwnego, surrealistycznego, nadprzyrodzonego, jak u Kafki się zdarza, że się dzieje. Że są totalnie absurdalne sytuacje, w których możemy dokonywać podobnych operacji takich na znaczeniach, żeby szukać tych wielu znaczeń i tak dalej. I Kafka na tym jedzie. Melville robi to jeszcze na tym etapie zwykła opowieść o Wall Street, o jakimś tam kopiście. I to jest jak taki wysłany list. I teraz kim my jesteśmy? Jesteśmy tymi, do których ma dotrzeć ten list. No. Sorry, że się unoszę. A propos, to jest także o unoszeniu się, o emocjach, o powstrzymywaniu emocji, o wyrażaniu emocji. Bartleby nic nie wyraża. Co wyrażają Indor i tamten? Wyrażają jakąś frustrację, ale czy całą? No, nie ma bata. Nie ma bata, że całą. Wyrażają ją tylko jak przekroczą jakąś granicę albo ich ciało nie wytrzyma. Nie wyrażają. Co wyraża nasz szef naprawdę? Wyraża to, co chce. I dlaczego on może na to sobie pozwolić? Dlaczego to jest opowiadanie napisane przez tego, który, no nie wiem, może jest trochę odpowiedzialny za to, co się wydarzyło z Bartlebym, może dało się to jakoś rozwiązać? Trudno powiedzieć, ale nie ma co go obwiniać. On nadaje ton. On to ustawia. On całą tą sytuację ustawia. On jest szefem, on jest centrum. Tam możemy sobie robić plusiki, minusiki, ale to ma się skupiać wokół szefa. I kiedy pojawia się kryzys, nie ma tego. Nie ma tego. Ale nadal można wyrażać, co się chce. Tylko gdzie jest sprawczość, gdzie jest odpowiedzialność? I za słowa, i za działania. Bo tłumaczy się jak może z tego, że Bartleby skończył tak, jak skończył. I on naprawdę wierzy w to, że nic nie mógł zrobić. I ja w to wierzę, że nikt nic nie mógł zrobić. I powiem wam więcej, że my dzisiaj niewiele możemy zrobić. Jest to pewna struktura, która się rozrasta, prowadzi do wzrostu, gdzie kapitał się reprodukuje, gdzie rynek finansowy, jeśli się zainteresować, a bardzo wam to polecam, żeby interesować się, czy zacząć może interesować się rynkiem kapitałowym, nie żeby właśnie tam chciwie szukać zysku i zarobić milion w miesiąc, tylko żeby zobaczyć, jak to działa.
Jest to niesamowite, jak reprodukuje się kapitał. A co to jest reprodukcja? Kopia. O. Może reprodukcja tego systemu kiedyś się skończy. Tak jak skończyła się chęć do pracy kopisty. Może tak samo jak skończyła się taka funkcja jak kopista. Trudne jest to do pojęcia. Jest to enigmatyczne opowiadanie. Ono jest bardzo proste. Ono jest jasne jak słońce. Jeśli jesteśmy gotowi, żeby odebrać ten list. Jeśli nie jesteśmy gotowi, i tak może być fajne. Świat taki jest, nie wszystko załatwiają pieniądze, ale pieniądze regulują to. Pieniądze służą do tego, żeby regulować relacje i wy możecie się z tym nie zgadzać, ale tak jest. Bardzo was zachęcam, żeby ten podtytuł opowiadania przeczytać dobrze i w ogóle go przeczytać, czyli opowieść o Wall Street. Kopista Bartleby, czyli opowieść o Wall Street. Bardzo wam dziękuję za uwagę przy tym odcinku. Jeszcze raz proszę o polubienia, komentarze, napiszcie swoje interpretacje, cokolwiek przychodzi wam na myśl. No i mam nadzieję, że ten list dotrze i że gdyby w tym świecie się czytało może częściej, więcej tego Bartleby'ego, jakoś się szukało tych naszych rzeczy wspólnych w tych dwóch światach, w tym, w którym żyjemy i w tym, gdzie żył Indor i Skubacz, jak się dopełniali, jak byli niemal tacy sami z perspektywy systemu. To dla szefa byli różni. Szef mógł z bliska dopatrzyć się tych różnic, ale system... Kim był Bartleby dla systemu? Był ktoś, kto albo bierze pieniądze, albo nie bierze. A skoro woli nie, no to trudno. Niech ginie, niech zdycha. To nam mówi nasz piękny system XIX-wieczny. Nie wiem, czy dzisiejszy to mówi. Dzisiaj jest na pewno lepiej. Do usłyszenia, do zobaczenia.